A jedziemy do hotelu kuracyjnego, śpieszę się, bo jestem już spóźniona ta. Wracamy z kuracyjnego, było superowo, Bartosz i Agatka byli po prostu rozkoszni, teraz jadę na roczek do rodziny, biorę wszystkie klamoty ze sobą, bo zawsze tam jest dużo dzieci, więc mam nadzieję, że będzie druga fajna zabawa. Pa!